One branch, two branches, three branches. How many branches? Git? Ok, zaczynamy przygodę z branchami, czyli z gałęziami. Nie będę mówił po polsku za bardzo gałęzie, bo to nawet tak dziwnie brzmi tutaj w świecie IT. Musicie się przyzwyczaić, że to jest branch. Tutaj, jak widzicie, dużo jest takich nazw angielskich, no i trzeba się do nich przyzwyczaić. Nie ma co tutaj świrować z jakimiś polskimi odpowiednikami. Trzeba się tego uczyć. Ogólnie trzeba uczyć się angielskiego, bez tego dupa blada. No i tak, jak sprawdzić w ogóle, jakie branche już mamy? Wiemy, że mamy maina, bo on się nam tutaj wyświetla, no ale jaka komenda do tego służy? Jak sobie weźmiecie ten nasz plik, to szukamy rym cym cym i tutaj mamy branch, zobaczcie. Git branch lub git branch list wyświetla informację o gałęzi. Czyli jak sobie teraz wpiszemy git, a następnie branch, enter, to widzimy, że dostajemy maina. Czyli wiemy, że mamy tylko jedną taką gałąź. No to jak stworzyć sobie nową gałąź? Jak spojrzycie do pliku, to tam też będzie, że żeby stworzyć nową gałąź, to wpisujemy sobie git, następnie branch i teraz nazwa gałęzi. Jak chcemy, żeby się nazywała? Załóżmy, że chcemy dodać jakąś funkcjonalność. Na przykład nasz projekt to będzie jakiś, o, na przykład WordPress. Nie wiem, czy znacie WordPressa, mam nadzieję, że tak. Powiedzmy, tworzymy stronę internetową w WordPressie i chcemy teraz do naszego WordPressa dodać jakiś plugin. I żeby go dodać, to będziemy właśnie chcieli sobie dodać nową gałąź i na tej gałęzi będziemy pracować z tym konkretnym pluginem. No bo na przykład może jedna część zespołu pracuje nad jednym pluginem, inna część zespołu nad innym pluginem i my chcemy zrobić odpowiednie branche do każdego feature'a. Czyli nazwijmy sobie ten branch, na przykład niech nasz plugin dodaje, nie wiem, jakieś komentarze, niech to będzie komentarz plugin, tak nazwijmy tego naszego brancha, dajemy enter, no i branch został utworzony. Jak to sprawdzić? Wpisujemy sobie git, a następnie branch i zobaczcie, mamy tutaj na zielono ten branch, na którym jesteśmy, a tutaj jest branch, który utworzyliśmy. No i teraz załóżmy, że do tej gałęzi komentarze plugin chcemy dodać jakąś właśnie jakieś pliki dodatkowe i tak dalej. Więc żeby to zrobić, to pierwsze, co musimy zrobić, to przełączyć się w ogóle na tą gałąź. Czyli może ja to narysuję na razie graficznie, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy. Otwórzmy sobie tutaj program, powiększymy go trochę i zobaczcie, mamy tutaj gałąź, to będzie ta nasza gałąź main. Tutaj po drodze zrobiliśmy sobie kilka commitów. No i załóżmy, że jesteśmy w tym miejscu i tworzymy sobie nową gałąź, czyli idziemy sobie w bok i tutaj będzie nowa gałąź. Czyli my jesteśmy dopiero tutaj w chwili przełączania się, teraz się przełączymy i od tej pory będziemy tutaj dodawać sobie różne commity już na tej gałęzi. Ta gałąź nazywa się com Plugin, czyli zamiast tutaj dodawać wszystko na głównej gałęzi, to my będziemy dodawać wszystko na gałęzi com.plugin. No to wracamy sobie i przełączamy się. Jak się przełączyć, już o tym mówiliśmy, robimy to za pomocą komendy checkout, czyli wpisujemy sobie git, a następnie checkout i wpisujemy, na jaką gałąź chcemy się przełączyć, czyli com.plugin. Dajemy enter i widzimy, że zostaliśmy przełączeni do branch com.plugin. Możemy sobie to sprawdzić, jak piszemy sobie git, a następnie branch, to widzimy, że teraz com.plugin świeci się na zielono. No to dodajmy sobie coś teraz. Tutaj w naszych plikach może dodajmy sobie nowy folder w ogóle. Możemy dać sobie prawym, kliknąć folder, albo pokażę Wam też, jak to zrobić za pomocą konsoli. Żeby tworzyć nowy folder, wpisujemy mk, a następnie dir. Mkdir to znaczy make dir directory, czyli stwórz folder. Teraz dodajemy nazwę. Niech to będzie nazwa z nazwą naszego pluginu, niech to będzie com plugin, czemu nie, enter. I zobaczcie, folder dodał się automatycznie. Żeby przejść teraz do tego folderu i tutaj dodać jakiś nowy plik, to oczywiście też możemy sobie kliknąć, dać prawym new i tak dalej. Ale pokażę Wam, jak to zrobić za pomocą konsoli, bo to też jest dosyć ciekawe. Więc żeby teraz przejść do folderu com.plugin, to przechodzimy sobie tutaj i wpisujemy cd, czyli change directory. No i chcemy przejść do com.plugin, czyli wpisujemy sobie com, następnie plugin. I zobaczcie, jak sobie tutaj rozszerzę trochę to, to jesteśmy tutaj w tej lokalizacji, a następnie w com.plugin. No i teraz wewnątrz tego folderu możemy sobie stworzyć nowy plik. Otworzę sobie ten folder, żebyście to widzieli. Może troszkę przesunę o tak. No i teraz stwórzmy sobie plik txt, żeby było łatwo, z nazwą naszego pluginu, czyli używamy komendy touch, a następnie complugin txt. Enter. I zobaczcie, że plik nam się utworzył. Czy to wszystko musimy tworzyć za pomocą konsoli? Oczywiście nie, ja Wam tylko pokazuję takie rzeczy, ponieważ no jak będziecie się dalej uczyć, czy to w web developmencie, czy w game dev, czy w różnych innych rzeczach, to prędzej czy później ta znajomość tutaj konsoli na pewno Wam się przyda, więc nawet jeżeli tego nie zapamiętacie, nawet jak nie chcecie tego robić w ten sposób, to przynajmniej coś tam Wam się obije trochę o uszy i może kiedyś szybciej zrozumiecie, co ktoś będzie Wam pokazywał, czy nie wiem, cokolwiek. Na pewno się to przyda. Załóżmy, że stworzyliśmy sobie już ten plik i tak dalej. Ta funkcjonalność na razie jest w miarę jakaś tam odpowiednia i chcemy dodać sobie commita. Pamiętajcie, że te commity nie powinniśmy ich robić za często, ale też nie powinniśmy ich robić za rzadko. Trzeba je robić wtedy, kiedy ukończymy jakiś etap, tak? Ogólnie Jeżeli pracujemy nad czymś, to powinniśmy to podzielić na jakieś małe takie kawałki i każdy kawałek powinniśmy commitować. Jeżeli jesteście w stanie znaleźć jakąś odpowiednią nazwę dla waszego commitu, co zostało zrobione, to znaczy, że to jest odpowiedni moment, żeby to zrobić. Jeżeli czasem coś zrobiliście i nawet nie wiecie, co napisać za bardzo, no to może to jeszcze nie jest ten moment. A czasami, jeżeli zrobiliście tyle zmian, że żeby dodać sobie komentarz do commita, <laughs> zajęłoby to wam kilka tutaj linijek, to może też oznaczać, że trochę za późno robicie tego commita. Bo commity nie mogą być zbyt duże, ponieważ później jak będziemy merge'ować sobie tą gałąź do gałęzi głównej i inne osoby też będą merge'ować, to może się pojawić zbyt dużo konfliktów i wtedy będzie nam ciężej to zmerge'ować. Ale to jeszcze nie jest problem, który musimy się przejmować. Tylko chciałbym Wam już teraz nakreślić, że trzeba z czasem będziemy mniej więcej tak czuć, kiedy jest odpowiedni moment do commitowania i później do merge'owania. No dobra, czyli zobaczmy sobie, jakie pliki w ogóle są, co się pozmieniało i tak dalej. Robimy to za pomocą oczywiście znanego już nam git status. Tutaj widzicie, że jesteśmy wewnątrz tego folderu jeszcze, więc żeby wrócić sobie, to musimy wpisać sobie cd, a następnie dwie kropki. Teraz wróciliśmy sobie do naszego repo i jeszcze raz piszemy git status. Musimy być w głównym folderze naszego projektu. No i widzimy, że tutaj dodaliśmy folder i tak dalej. No to chcemy sobie strakować cały ten nasz folder, więc dajemy sobie po prostu git, a następnie add kropka. No i dobra, to co? Commitujemy? Commitujemy, czyli dajemy sobie git, następnie commit, myślnik m, no i tutaj wpiszemy co? No wpiszmy sobie, że może com plugin started. Zamykamy cudzysłów, enter i już to mamy. Teraz przejrzyjmy sobie listę naszych commitów. Jak to robimy? Mam nadzieję, że pamiętacie. Git, a następnie log. I zobaczcie, mamy tutaj commitów dużo. Tu nam się też pokazują, na których gałęziach to zostało zrobione. To mamy na gałęzi complugin, a to były na gałęzi main. To się wyświetla w taki sposób, może nie do końca fajny, bo tu zobaczcie, mamy autora, mamy datę i tak dalej. Czy my musimy wiedzieć, kto był autorem akurat teraz? Chyba nie do końca, prawda? Więc w jaki sposób to wyświetlić troszkę tak milej dla naszego oka? Tutaj zobaczcie, mamy dwukropek i mryga nam tutaj kursor. Tutaj moglibyśmy coś jeszcze dodać. Konsola oczekuje tutaj, że coś jeszcze wpiszemy. Na razie nic nie musimy tutaj wpisywać, więc damy sobie Q, żeby z tego wyjść. I jeszcze raz wyświetlimy sobie listę tutaj tych commitów, ale W taki przyjaźniejszy sposób. Ja sobie to skliruję na szybko i jeszcze raz wpiszę to, co było, czyli git, a następnie log i teraz chcemy to wyświetlić po jednej linii, tak, żeby każdy commit był w jednej linii, więc dajemy sobie argument kreska, kreska, a następnie one line, enter. No i zobaczcie, już to wygląda znacznie lepiej. Tutaj jesteśmy na gałęzi, na branchu com.plugin, tu mamy komentarz, a tutaj mamy te wszystkie commity na gałęzi main. No i wydaje mi się, że to wygląda już znacznie lepiej. Tutaj mamy też te ID poszczególnych commitów. Jak zwrócicie uwagę, one są tutaj w takiej kompaktowej formie, trochę przyjaźniejszej dla oka, bo jakbyśmy sobie teraz dodali, zobaczcie jeszcze raz git log zwykły, to tutaj długość tego jest no, zdecydowanie większa, więc wydaje mi się, że zamiast patrzeć na coś takiego, dużo łatwiej jest nam popatrzeć na coś takiego, prawda? Więc od tej pory, jak będziemy sobie sprawdzać commity, jeżeli nie potrzebujemy tych dodatkowych danych, to wystarczy, że sobie tutaj wpiszemy po prostu git, następnie log, myślnik, myślnik i one line. I dostajemy coś takiego. No i super. No i dobra, mamy już to, więc tak naprawdę zakomitowaliśmy sobie na naszym branchu com.plugin, czyli jak tworzę sobie nasz program graficzny, to my powiedzmy, że jesteśmy teraz o gdzieś tutaj, dodaliśmy nasz pierwszy commit, prawda? No i teraz dalej sobie pracujemy na naszej gałęzi. Powiedzmy, że teraz chcemy tutaj dodać jakiś kolejny plik. Dodajemy sobie new, powiedzmy txt, niech to będzie też jakieś b. No i chcemy to też dodać do commita następnego, bo to był jakiś tam, no powiedzmy, dosyć duży moduł, czy nawet nie musiał być duży, ale znaczący, więc dajemy sobie git, następnie add i spacja, kropka. Ta kropka musi być po spacji, pamiętajcie. Dodaliśmy sobie to, już nie wpisywałem git status. Teraz możemy sobie zakomitować, czyli dajemy sobie git commit, myślnik m, dodajemy jakiś komentarz. Dodano funkcję b i enter. No i już nam się zakomitowało. I załóżmy, że teraz chcielibyśmy tą naszą gałąź, może ja tutaj przejdę znowu, tutaj zrobiliśmy sobie drugiego commita, no i powiedzmy, że już przetestowaliśmy sobie to na tej gałęzi, wszystko działa i chcemy teraz to zmerdżować do gałęzi głównej, tak? To jest nasza gałąź główna main, main branch i my chcemy teraz połączyć się z powrotem, żeby inni inne osoby z zespołu też mogły czy miały dostęp właśnie do tego pluginu, który właśnie utworzyliśmy, żeby zobaczyć, jak on współpracuje teraz z tymi zmianami, co ktoś inny mógł też zrobić na jakichś innych branchach na przykład. No to wracamy sobie do tego, co było i żeby dołączyć jakąś gałąź do gałęzi głównej, to najpierw musimy się przełączyć do tej gałęzi, no bo później już tej gałęzi nie będziemy mieć, tak? Ona zostanie zmerdżowana do tej głównej. Więc żeby się przełączyć, to używamy git, następnie checkout i wpisujemy sobie main. Jesteśmy już przełączeni do gałęzi głównej. Zobaczcie, że tutaj pliki też się już zmieniły. Na chwilę obecną nie widzimy już tych plików, które były na gałęzi com plugin. I żeby teraz połączyć sobie tą całą gałąź com plugin z naszą główną, to musimy ją zmerge'ować. Czyli wpisujemy sobie git merge i teraz nazwę gałęzi, czyli com plugin. Enter. I zobaczcie, że już dostaliśmy tutaj folder i te pliki, które tam były na naszej gałęzi głównej, do której będą mieć dostęp również inne osoby teraz. Oczywiście tutaj mamy takie proste przypadki, gdzie my tylko pracujemy na osobnych plikach, nie poruszamy tutaj plików głównych, do których mają dostęp też inne osoby, ponieważ czasem może być tak, że jeżeli różne osoby na różnych gałęziach pracują z tym samym plikiem, na przykład C, i my wprowadzimy jakieś zmiany i ktoś inny wprowadzi jakieś zmiany, które ze sobą będą konfliktować, to później podczas merge'owania no pojawi się problem po prostu, bo my chcieliśmy coś zmienić i w tym samym miejscu ktoś inny chciał coś zmienić i nie wiadomo, które zmiany zaakceptować, tak? Które zmiany mają być później na tej gałęzi głównej. Więc teraz, żeby przećwiczyć sobie to jeszcze raz, załóżmy, że tworzymy drugą funkcjonalność, tworzymy jakiś kolejny plugin, czy jakaś inna osoba robi sobie inny plugin, więc dodajmy sobie nowego brancha. Jak to robimy? Dajemy sobie git, następnie branch i teraz nazwa tego brancha. Powiedzmy, niech to będzie plugin, który odpowiada za Facebooka albo nie wiem, jakieś tam połączenia z Facebookiem, wyświetlanie jakichś tam lajków czy czegoś, coś takiego. Czyli wpiszmy sobie FB plugin. Tworzymy sobie tego brancha. Jak sobie teraz wyświetlimy nasze branche, czyli wpiszemy git branch, to widzimy, zobaczcie, trzy branche. Jesteśmy teraz na naszym głównym, mamy com plugin i FB plugin, takie branche. Ok, skliruję sobie to wszystko i teraz przełączymy się do tego naszego brancha, żeby móc na nim pracować. Więc wpiszemy sobie git, następnie checkout i wpisujemy FB plugin. Przejdźmy sobie tutaj i zobaczmy, gdzie my jesteśmy w ogóle, czyli załóżmy, że no powiedzmy, że jesteśmy tutaj w tym momencie gdzieś i tworzymy sobie nowego brancha, który nazywa się FB plugin. Czyli jesteśmy tutaj teraz na tym branchu. Nasz główny main idzie sobie dalej, a my jesteśmy teraz o tutaj, dobra?
No dobra, no to wracamy i dodajemy sobie nowe pliki. Dodam sobie już teraz za pomocą Explorera folder, niech to się nazywa fb plugin i w środku dodajmy sobie new, a następnie txt fb txt. Dobra, mamy to już dodane, wrócę sobie. Zobaczmy, jaki jest git status, wpisujemy sobie git status, no i widzimy, że został dodany tutaj folder. Nie widzimy, jakie są pliki, ale wiemy, że co tam jest. No i chcemy teraz to zakomitować. No to najpierw dodajemy sobie git add wszystkie. Teraz dodajemy sobie commita, czyli git commit myślnik m, no i jak to nazwijmy? No, że stworzono fb plugin, tak? Czyli fb plugin created. Widzę, że taką mam niekonsystencję, bo czasem dodaję po polsku, czasem po angielsku, ale robię to trochę na żywioł. Dajemy sobie enter. Nasz commit został dodany. Spróbujemy sobie wyświetlić teraz wszystkie commity. Zobaczmy, jak to wygląda. Wyświetlimy to w jednej linii, żeby to ładniej trochę wyglądało. Git, następnie log, myślnik, myślnik, one line. Enter. No i widzicie, zobaczcie. Tutaj widzimy, że dodaliśmy to na com plugin, tak? Który został później do maina i to wszystko jest w mainie, czyli to są wszystkie nasze commity, które są tak naprawdę teraz już na mainie, a tutaj mamy ten commit, który jest na FB pluginie. No i teraz jak go przeniesiemy na maina, to później one wszystkie będą widoczne w mainie. No to co? Przenosimy, merge'ujemy, merge'ujemy, czemu nie? Żeby teraz merge'ować, musimy się przenieść na głównego brancha, czyli na main, więc wpisujemy sobie git, a następnie check out main, enter. No i teraz możemy już spokojnie merge'ować. Widzicie, że te zmiany na razie nam zniknęły, bo na mainie nie są one widoczne, ale jak zmerge'ujemy, to będą. Więc wpisujemy sobie git, następnie merge, no i nazwa gałęzi fb plugin. Enter i już nam pokazał się folder z plikami właśnie z tego brancha fb plugin. Wyświetlmy sobie jeszcze raz te nasze commity, żeby zobaczyć, co się tutaj pozmieniało. Więc przejdę strzałką w górę, żeby użyć tych ostatnich. Git log dash dash one line, enter. No i zobaczcie, tak to teraz wygląda. Czyli widzimy, że to wszystko już teraz jest na mainie. Tutaj jest zaznaczone, że to zostało dodane w branchu com plugin, a tutaj widzimy, że to zostało dodane w branchu fb plugin, ale już jest zmerge'owane do maina. I może jeszcze na koniec pokażę Wam teraz, załóżmy, że tu mamy repo 1 i my chcemy sobie to wszystko zduplikować, powiedzmy całe nasze repozytorium chcemy sobie sklonować do innego folderu. Przejdę sobie tutaj wyżej, utworzę sobie tutaj nowy folder, nazwę go repo 2 I załóżmy, że z jakiegoś powodu chcemy całe nasze repozytorium sklonować do tego folderu obok. Więc żeby to zrobić najlepiej, warto właśnie przenieść się tutaj do tej lokalizacji poza repo 1, w którym byliśmy obecnie. Zobaczcie, tu jesteśmy w repo 1, więc żeby przejść o jedno w górę, to wpisujemy sobie cd kropka, kropka i już jesteśmy, zobaczcie, tutaj desktop git, czyli właśnie tutaj w tej lokalizacji. I żeby sobie sklonować takie repozytorium lokalne, to wpisujemy sobie git, a następnie clone, czyli klonujemy. No i chcemy sklonować z folderu repo 1 do folderu repo 2. Więc piszemy sobie repo 1, oczywiście razem, a następnie po spacji repo 2, enter. I zobaczcie, cloning into done. Przejdźmy sobie do repo 2 teraz i wszystko jest już tutaj dostępne. Możemy sobie teraz też przejść do tego folderu, zobaczyć, czyli żeby przejść do folderu, dajemy sobie cd, a następnie nazwa folderu, czyli repo 2 i zobaczmy, jakie tutaj mamy, jaki status w ogóle jest. Wpiszmy sobie git, następnie status. No i widzimy, że tutaj wszystko jest ok. Możemy sobie wyświetlić listę folderów. Wpiszmy sobie ls-l. Mamy tutaj wszystkie nasze pliki, zobaczcie, oraz foldery. Czyli właśnie w taki sposób będziemy sobie kopiować czy klonować repozytoria lokalne. A już niedługo nauczymy się, jak pobierać sobie repozytoria z GitHuba online, tak? Ponieważ to jest bardzo ważne. Często będziemy to robić, często będziecie znajdywać jakieś różne projekty właśnie online i w taki sposób będziemy mogli sobie je pobierać, ale tego się nauczymy już w następnej lekcji. Taki szybki recap, czego się dzisiaj nauczyliśmy, co powinniście zapamiętać. No, nauczyliśmy się, jak tworzyć sobie nowe gałęzie, nowe branche za pomocą komendy git branch i później podajemy sobie nazwę. Nauczyliśmy się, jak przełączać się na tą gałąź, jak na niej pracować, później jak ją z powrotem zmerdżować z gałęzią główną. No i wiemy już, po co nam jest to potrzebne i tak dalej. Na koniec może jeszcze, zanim się rozłączę, to chcę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, bo jest jeszcze szybszy sposób, żeby stworzyć nową gałąź i się od razu na nią przełączyć, bo wcześniej wpisywaliśmy sobie na przykład git branch i teraz nazwa, załóżmy, że chcemy stworzyć nową gałąź o nazwie, nie wiem, Twitter, to wpiszę sobie Twitter, tak? I teraz dałbym Enter i później dopiero bym się na nią przełączył. A kiedy chcemy stworzyć nową gałąź i od razu się na nią przełączyć, to możemy użyć czegoś takiego, czyli zamiast wpisywać branch, to my od razu tak jakby się przełączamy, czyli wpisujemy sobie git, a następnie Checkout i teraz dajemy myślnik B, co utworzy nam nową gałąź, nowego brancha i teraz nazwa, czyli na przykład Twitter. Czyli ten zapis tworzy nam nową gałąź, nowego brancha i od razu nas na nią przełącza. Dajemy sobie Enter. Teraz sobie wyświetlimy nasze branche, czyli dajemy git branch Enter i zobaczcie, mamy główną gałąź main i Twitter. Nie pokazuje nam tych branchy, które sobie wcześniej utworzyliśmy, ponieważ je już zmerge'owaliśmy z mainem, tak? Więc one już jakby zostały zamknięte i zostały z powrotem połączone do maina. Więc chciałbym, żebyście o tym pamiętali. Gdybyśmy teraz chcieli je na nowo otworzyć, znowu sobie na nich pracować, no to znowu sobie je tworzymy o tej samej nazwie i wtedy, pokazując Wam to na programie graficznym, którego trochę zaniechałem teraz, tu był jakiś commit, później połączyliśmy to znowu z branchem, więc jak znowu byśmy chcieli sobie robić coś na tym com pluginie, no to znowu sobie z tego miejsca otwieramy taką samą gałąź o takiej samej nazwie i dalej sobie tam haratamy i w tym samym czasie też możemy sobie to otworzyć, albo w ogóle jeszcze jedną z nazwą na przykład właśnie Twitter i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to już jest jasne. Jeżeli jest coś, co jeszcze jest niejasne, to spróbujcie napisać to w komentarzu. Ja postaram się jakoś inaczej do tego podejść. No i dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi tak naprawdę o te nasze lokalne tutaj wypociny. Wiemy już większość rzeczy, które powinniśmy wiedzieć. Wiemy, jak inicjalizować sobie repozytorium, jak dodawać commity, jak przełączać się między commitami, jak przełączać się między branchami, jak je tworzyć, jak je merge'ować, czyli to jest tak naprawdę wszystko, co w takich podstawach wiedzieć powinniśmy. Więc od teraz już zaczniemy sobie działać troszkę z GitHubem, żeby zobaczyć, jak to wszystko współgra właśnie z naszym repozytorium lokalnym.